Virgil zawsze uważał szkolne koła zainteresowań za głupie i męczące. Co prawda był w redakcji szkolnej gazetki, ale to była zupełnie inna sprawa. Artykuły pisał sam, siedząc w swoim pokoju i tylko wysyłał je mailem do naczelnego, z którym nigdy nawet nie rozmawiał na żywo. To był idealny układ. Plusy do zachowania, możliwość wyżycia się literacko i do tego zero konieczności socjalizowania się. Roman był zupełnie inny. Uwielbiał przebywać wśród znajomych, być w centrum uwagi i imponować wszystkim wokół. Dlatego właśnie pokochał teatr. Był w szkolnej grupie teatralnej od drugiego dnia szkoły, gdy tylko dowiedział się, że takowa istnieje. Często prosił Virgila o pomoc w ćwiczeniu ról i nauce tekstu, a ten zawsze się zgadzał, choć nie bez narzekań i ironicznych komentarzy. Tak było i tym razem. Przypomnij mi, dlaczego się na to zgodziłem. Obaj chłopcy szli wieczorem do sali prób, by Roman mógł się przygotować do swojej jutrzejszej roli Romea. Bo jesteś mi winny przysługę. Pamiętasz akcję z ołówkiem i skarpetą? Tak, pamiętam, wydłubywałem lasagne z włosów przez tydzień. Virg warknął, odwracając twarz w bok zarumieniony. I mieliśmy do tego nie wracać. Sam zapytałeś. Weszli za kulisy, gdzie stały wszystkie dekoracje i scenografia. Roman podszedł do stojaka z kostiumami i zdjął z niego dwa wieszaki obciągnięte foliowymi workami. Jeden z nich położył na swojej toaletce, a drugi wręczył Virgilowi. Wkładaj to i pakuj się na balkon. Pojebało cię. Zabrzmiało to bardziej jak stwierdzenie faktu niż pytanie. Nie włożę sukienki. To ty masz się wczuć w rolę, nie ja. Przecież wisisz mi przysługę, nie marudź, tylko wkładaj. Za tamtą akcję rewanżuję się tym, że w ogóle się tu z tobą zakradłem, żebyś mógł poćwiczyć. Więc niech sukienka będzie rewanżem za zdjęcie cię z drzewa, na którym ukrywałeś się przed listonoszem. Rozwaliłeś mi przy tym scyzoryk, więc się nie liczy. No to za wyciągnięcie cię z pokrzyw po tym, jak uciekałeś przed wiewiórką. Okej, włożę tę głupią sukienkę, ale nie wchodzę na żaden balkon. Nacierałem ci aloesem poparzenie od tych pokrzyw. Dobra, niech będzie balkon. Virgil rozpiął zamek swojej bluzy, odnotowując w pamięci, że musi przestać pakować się w kłopoty. Ale wiedz, że cię nienawidzę. Po przebraniu się w kostium Virg stanął pod makietą balkonu i przełknął ślinę. Spojrzał na Romana z paniką w oczach, ale ten tylko wyszczerzył się do niego, unosząc kciuki do góry. Postawił stopę na pierwszym szczeblu drabiny, potem na drugim i trzecim. Świetnie ci idzie! Już niedaleko, tylko nie patrz w dół czy coś. Przysięgam, że jeśli spadnę i się zabiję, mój duch będzie cię nawiedzał i podstawiał ci nogę na scenie.
To może po prostu nie spadaj? Wow, dzięki, kapitanie Oczywistość, znów udało ci się ocalić świat. Virg przewrócił oczami, stając w końcu na podłodze makiety i przytrzymując się balustrady. To co teraz? Otwórz sobie scenariusz na stronie 14. Zaczynamy od kłótni o to, czy przysięgać, czy nie. Ty jedziesz pierwszy. Ten fragment o ciemności skrywającej twój rumieniec. O matko. <clears throat> Odchrząknął, po czym spojrzał w górę szklistymi oczami i zaczął żywo gestykulując. Gdyby nie ciemność, co mi twarz maskuje, widziałbyś na niej rozlany rumieniec. Potem, co z ust mych słyszałeś tej nocy, rada bym form się trzymać, rada cofnąć to, co wyrzekłam, ale precz udanie. Czy mię ty kochasz? Wiem, że powiesz, tak jest. I jać uwierzę, mimo przysiąg jednak możesz mię zawieść. Z wiarołomstwa mężczyzn śmieje się, mówią Jowisz. O, Romeo, jeśli mię kochasz, wyrzecz to rzetelnie, lecz jeśli masz mię za podbój zbyt łatwy, to zmarszczę czoło i przewrotną będę i na miłosne twoje oświadczenia powiem nie, w innym razie, za nic w świecie. Za czułą może jestem, o Monteki, stąd możesz sądzić me obejście płochem. Ufaj mi jednak, będę ja wierniejszą od tych, co bieglej umieją się drożyć. Byłabym ja się była, prawdę mówiąc, także drożyła, gdybyś tajnego głosu miłości mojej nie podchwycił. Nie wiń mnie przeto, ani też przypisuj płochości tego wylania mych uczuć, które zdradziła noc ciemna. Kurwa, ja chyba nie ogarniam kobiet, nie zrozumiałem ani słowa z tego, co właśnie powiedziałem. Roman próbował nie pokazywać, że go to rozbawiło. O, Julio, przysięgam na ten księżyc, co wspaniale powleka srebrem tamtych drzew wierzchołki. Virgil zamachał dramatycznie rękoma. O, nie przysięgaj na księżyc, bo księżyc co tydzień zmienia kształt swej pięknej tarczy i miłość twoja po takiej przysiędze mogłaby również zmienną się okazać. Na cóż mam przysiąc? Nie przysięgaj wcale! Jezu, czego ta baba w końcu chce? Lub wreszcie przysiąż na samego siebie, na ten uroczy przedmiot mych uwielbień, to ci uwierzę. O, jasne, bo przecież księżyc się zmienia, ale ludzie ani trochę. Roman, wciąż dusząc w sobie śmiech, starał się ignorować wstawki Virgila. Jeśli szczera miłość mojego serca... Daj pokój przysięgom! Jezu, kobieto, zdecyduj się! Lubo się cieszę z twojej obecności, te nocne śluby nie cieszą mnie jakoś. Sama ich zażądałaś! A! Za nagłe one są, za nierozważne. No nie pierdol, znacie się jeden wieczór. Podobne niby do blasku, co znika, nim człowiek zdąży powiedzieć błysnęło. Dobranoc, luby, oby nam ten wonny miłości pączek przyniósł kwiat niepłonny. Bądź zdrów i zaśnij z tak błogim spokojem, jaki z twej łaski czuję w sercu mojem.
Także mam odejść niezaspokojony? Tak, zboczeńcu, mam 14 lat. <clears throat> To znaczy, jakiegoż więcej chcesz zaspokojenia? Masz brudne myśli, uspokój się. <clears throat> Zamiany twoich zapewnień za moje. Jużem ci je dała, nimeś zażądał. Rada bym jednak one mieć na powrót. Chciałażbyś cofnąć je? Dlaczego, luba? Ażebym mogła oddać ci je znowu. A przecież jest to żądanie zbyteczne, bo moja miłość równie jest głęboką jak morze, równie jak ono bez końca. Poza tym, że morze totalnie ma koniec, lol. Im więcej ci jej udzielam, tym więcej czuję jej w sercu. Wołają mnie. Zaraz, bądź zdrów, kochanku drogi. Zaraz, zaraz, najmilszy pomnij być stałym. Zaczekaj, zaczekaj trochę, powrócę za chwilę. Machając Romanowi delikatnie ręką, zaczął się powoli cofać w głąb pokoju. A! Fuck! Wircz, co się stało? Roman szybko obiegł balkon dookoła, by zobaczyć, co się stało. Virgil zwisał z drabiny, o którą zahaczona była krawędź jego sukni. Machał nogami w powietrzu, czerwony ze złości i wstydu. Roman dostał nagłego ataku śmiechu i zgiął się w pół. Nie śmiej się, tylko mi pomóż, durniu, utknąłem! Widzę, właśnie z tego się śmieję. Powoli wyprostował się i otarł łzy śmiechu z oczu i policzków. Nie wierzgaj się tak, podrzesz sukienkę. Właśnie to jest w tej chwili twoim największym problemem? Moim tak. Twoim za chwilę będzie to. Wyciągnął z kieszeni telefon i zaczął robić zdjęcia. Zabiję cię! Przysięgam, że cię zamorduję, jak tylko stąd zejdę! Nie zachęcasz mnie tym do ściągnięcia cię, wiesz? Roman pokazał chłopakowi język, ale jednak schował komórkę i zaczął wchodzić po drabinie. Teraz się nie wierć, bo obaj spadniemy. Virgil znieruchomiał i tylko wisiał beznadziejnie, mrucząc groźby i obelgi pod adresem Romana. Wiesz co? Mam stąd świetny widok na twój tyłek. Roman dotarł na szczyt drabiny i wyciągnął przed siebie dłoń niczym fotograf wymierzający idealny kadr. Jeśli zamierzasz teraz robić zdjęcia moich gaci, pozwę cię o molestowanie. Za późno. Roman! Żartuję, żartuję. Dobra, ja stanę tutaj, a ty spróbuj się trochę obrócić. O, dobra, teraz zaprzyj się tu stopami i odepchnij. Jeszcze raz, muszę cię złapać. Po prostu podaj mi rękę. Rękę, debilu, nie nogę. Dobra, mam cię. Teraz się przytrzymaj, a ja spróbuję to odplątać. Okej, a teraz podskocz. Nie marudź, tylko skacz. Po dobrych kilku minutach padli w końcu obaj na podłogę balkonu, dysząc ciężko. Ostatni raz pomagam ci w próbach. Spojrzenie Virgila ciskało w drugiego chłopaka błyskawice.
Coś mi się nie wydaje. Pomachał mu przed twarzą telefonem z galerią pełną zdjęć nieszczęsnej, utkniętej Julii. Zresztą wisisz mi teraz przysługę za zdjęcie cię z tej drabiny. Wlazłem na nią dla ciebie! Virg rzucił się na niego, by odebrać mu komórkę. Boże, jak ja cię nienawidzę! Ależ, Julio, twe słowa ranią me serce. Moja stopa zaraz zrani twój tyłek! Skasuj to, kuźwa! No już, już! Roman przytrzymał jedną ręką nadgarstki Virgila, a drugą zaczął usuwać zdjęcia. Kasuję, widzisz? A mogę sobie to jedno zostawić? Chyba śnisz. Będziesz mnie potem szantażował i do końca życia będę musiał pakować się dla ciebie w sukienki i wygłaszać durne miłosne przyrzeczenia, których sam nie chcę, ale chcę. Nie? Po prostu masz fajny tyłek. Coś ty się tak uczepił mojego tyłka. Virg zrobił się czerwony. Nie uczepiłem się, chociaż jeśli to propozycja, to bardzo chętnie. Odpowiedziało mu pytające spojrzenie. Ech, próbuję ci jakoś delikatnie powiedzieć, że mi się podoba... Czekaj, słyszałeś to? Roman podczołgał się do krawędzi balustrady. Przez chwilę w ogóle się nie poruszał, a potem szybko przywołał gestem Virgila do siebie. Jego oczy były szeroko otwarte, a usta rozchylone, choć wciąż uśmiechnięte. W dole dwie postaci całowały się w półmroku. Zaraz, czy to jest profesor Logan? Virgil bał się, że łoskot jego szczęki opadającej na podłogę może zwrócić na nich uwagę, więc na wszelki wypadek zakrył usta dłonią. Lepiej spójrz, kto jest z nim. Nie, to nie może być. Patton, proszę, nie możemy spotykać się w szkole. Głos nauczyciela był przytłumiony przez pocałunki, którym chyba nie potrafił oprzeć się zbyt skutecznie. Ale ty prawie w ogóle z niej nie wychodzisz. Wiesz, że za tobą tęsknię. Chłopak nie dawał za wygraną. Błagam cię. Zwykle wolisz, gdy ja to robię, ale jak chcesz. Logan przewrócił oczami i, choć chłopcy z balkonu z pewnością nie byli w stanie tego dostrzec, przygryzł wargę. Jesteś nieznośny. Pocałował go głęboko i zmysłowo. Jeśli ktoś nas tu przyłapie, zrzucę to na ciebie. Powiem, że zaciągnąłeś mnie tu podstępem i próbowałeś uwieść. Może wtedy wyrzucą mnie ze szkoły i będę mógł w końcu normalnie się z tobą spotykać. Jesteś niemożliwy. Jestem zakochany. Zakazani kochankowie wrócili do swoich pieszczot, a Virgil odwrócił twarz w stronę Romana, by napotkać jego przeszywający wzrok. Już chciał otworzyć usta, by coś powiedzieć, ale chłopak potrząsnął głową i pokazał mu telefon, jednocześnie ustawiając go na tryb milczenia. Virg przytaknął i zrobił to samo. Od tej pory porozumiewali się przez WhatsApp.
O kurwa, co tu się dzieje? Nie mam pojęcia, ale to chyba nawet trochę urocze. Kręci cię to? Urocze, niepodniecające z boku. Whatever. Co robimy? Będziemy tak siedzieć i patrzeć, jak się grzą? A co chcesz zrobić? Iść się przywitać? Ty nas w to wpakowałeś, wymyśl coś teraz. Zawsze możemy wziąć z nich przykład. Co? Virgil spojrzał na Romana jak na idiotę i wariata jednocześnie. Przecież powiedziałem ci przed chwilą, że mi się podobasz. Niby kiedy? A, fakt, przerwali mi w połowie. No więc teraz dokończę. Podobasz mi się. Od dawna. Jeszcze od gimnazjum. A jako, że to nasz ostatni rok, to pomyślałem, że ci powiem. Virg? Powiedz coś. Znaczy napisz. Cokolwiek! Czemu tak na mnie patrzysz? Przepraszam. Nie bądź zły. Odpisz cokolwiek do cholery! Virg! Bo ja się zacznę... Telefon Romana wylądował na podłodze, gdy Virgil szybko i zwinnie podczołgał się, by go pocałować. Objął go na tyle, na ile było to możliwe, zważywszy na ich pozycję, i całował z taką pasją, jakby chciał mu wynagrodzić te wszystkie lata, kiedy był ślepy. Ślepy na starania Romana, na jego sygnały, małe gesty, sugestie i uczucia. Jednocześnie tym długim pocałunkiem chciał odbić sobie każdy dzień ukrywania przed przyjacielem swoich własnych uczuć ze strachu przed zniszczeniem ich relacji. Całowali się tak i obejmowali, nie zwracając uwagi na godzinę. Zaczęli znów do siebie pisać, wyznając to wszystko, czego nie mogli w tej chwili powiedzieć na głos. Towarzyszyły im niezręczne jęki i tłumione krzyki pary z dołu, ale starali się ich nie słuchać. Kiedy kochankowie zaczęli się zbierać i chłopcy już myśleli, że nikt nigdy się o niczym nie dowie... To nie jest moja koszulka. Patton spojrzał na podawaną mu przez nauczyciela część garderoby. Moja też nie. Logan rozejrzał się dookoła i zauważył mały kłębek ubrań na podłodze. O cholera! Podniósł ciuchy z ziemi i przyjrzał się im dokładnie, po czym znów rozejrzał się po kulisach. Chłopcy na balkonie przełknęli ślinę, czując, że wszystko zaraz się wyda. Dobra, Roman, wyłaź, nie chce mi się bawić w poszukiwania. Skąd niby pan profesor wie, że to moje? Chłopak wychylił się przez balustradę, zanim Virgil zdążył go powstrzymać.
Tylko ty mógłbyś mieć koszulkę My Favorite Disney Prince is Me. Virg nie mógł powstrzymać parsknięcia śmiechem. A teraz złaź, ty i twoja Julia. Czując się co najmniej dziwnie, obie pary stanęły naprzeciw siebie. Wszyscy zmieszani i z wypiekami na twarzach. Virgil już nawet zdążył zapomnieć, że ma na sobie sukienkę. No więc... <clears throat> Nauczyciel odchrząknął i złączył palce obu dłoni, tak jak to zwykle robił na lekcjach, gdy zaczynał objaśniać im coś po raz 15. Czy możemy ustalić, że żadne z nas nie było tutaj tego wieczora? Jeśli zatrzymacie dla siebie to, co zaszło między mną i Patonem, ja obiecuję nie donieść dyrektorowi, że włamaliście się do sali prób po godzinach i nie rozgłosić w całej szkole, że Virgil lubi nosić sukienki. Pasuje? Zdecydowanie. Obaj chłopcy przytaknęli i odetchnęli z ulgą. Świetnie, a teraz się wynoście i niech was nie widzę aż do jutrzejszej kartkówki. Kartkówki? Naprawdę? Czy do naszego małego układu nie możemy dorzucić zwolnienia na spisania jej jutro? Roman, czy ty próbujesz mnie szantażować? Woli pan, żebym błagał? Precz! Nauczyciel zakrył twarz dłonią i wskazał na drzwi, podczas gdy reszta, łącznie z Patonem, wybuchnęła śmiechem. Nie złość się tak. Paton pocałował go w policzek, kiedy Virgil i Roman zniknęli za drzwiami. A ty? Logan odwrócił się do niego z nachmurzoną miną. Napiszesz na jutro 1000 razy. Nie będę uwodził nauczyciela w miejscach publicznych, nawet jeśli się przed tym nie broni. Wrzucenie tego audiofika zajęło mi zdecydowanie więcej czasu niż myślałam, że mi to zabierze, ale w końcu oto jest. Tak jak obiecałam, to jest zupełnie inny fandom, który w Polsce niestety jest dosyć skromny. Sanders Sides to jest serial YouTube'owy na kanale Thomasa Sandersa, którego jestem fanką. Na tyle dużą, że jeszcze się zareklamuję. Mam forum, które założyłam dla polskich fanów. Nazywa się Fanders Polska i wrzucam link do opisu. I w opisie tak samo jest jak zawsze link do audiofika, którego dzisiaj przeczytałam. Do fika, którego dzisiaj przeczytałam. Ile razy bym go nie czytała, to za każdym razem jest tak samo zabawny, dlatego uznałam, że to jest dobry pomysł, żeby go dzisiaj Wam przeczytać. Jego autorka jest moim osobistym mistrzem komedii. Następne, co teraz wrzucę, już nie z taką długą przerwą, to będzie baśń Andersena i wyjątkowo to będzie baśń, która nas niczego nie uczy. <laughs> Ale obiecałam, że ją przeczytam. Później będzie audiofik Pottera, ale nie 1970, jak już wspominałam poprzednio, ale zupełnie inny, bo będzie się akcja działa po wydarzeniach z książek o Potterze, a nie przed. No, to tyle. Dzięki, że czekaliście, jeśli w ogóle czekaliście, i do usłyszenia. Pa, pa!